Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie stwierdza nieważność uchwały Rady Gminy Szerzyny z dnia 12 listopada 2009 roku. To możemy wyczytać na stronie Naczelnego Sądu Administracyjnego w Centralnej Bazie Orzeczeń Sądów Administracyjnych. Tu sygnatura akt to jest 3 rzymskie SA łamane przez KR 1215 łamane przez 11 i data orzeczenia 2012 rok, czerwiec, 19 czerwca. Sąd to Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie. Sędziowie tutaj są wyszczególnieni, symbol z opisem, skarżony organ, Rada Gminy, treść wyniku, stwierdzono nieważność zaskarżonej uchwały. Tutaj jest sentencja. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie w składzie następującym: przewodniczący sędzia WSA Dorota Dąbek, sędziowie WSA Bożena Blitek, WSA Maria Zawadzka, protokolant Honorata Kuźmicka-Wełna. Po rozpoznaniu na rozprawie w dniu 19 czerwca 2012 roku sprawy ze skargi prokuratora rejonowego w Tarnowie na uchwałę Rady Gminy Szerzyny z dnia 12 listopada 2009 roku, numer tej uchwały to jest 31 rzymskie łamane przez 305 łamane przez 09 w przedmiocie określenia dni i godzin otwierania oraz zamykania placówek handlu detalicznego, zakładów gastronomicznych i zakładów usługowych dla ludności na terenie gminy Szerzyny stwierdza nieważność zaskarżonej uchwały w całości. Orzeczenie jest jeszcze nieprawomocne, bo musi upłynąć odpowiedni czas i sędzia ogłosić uzasadnienie do tego orzeczenia. Niemniej jednak, no jak Państwo widzą, tutaj nasi samorządowcy już po raz kolejny przegrywają sprawy przed sądem. Tym razem przed sądem administracyjnym. O, w czym rzecz tutaj? Ta uchwała Rady Gminy dotyczyła, tak jak tutaj jest napisane, otwierania i zamykania placówek handlu detalicznego, gdzie po prostu radni podjęli dyskryminującą handlowców uchwałę poprzez to, że na terenie tej samej gminy godziny otwarcia były różne w różnych wsiach i uzależnione w zasadzie od czasu, kiedy się <laughs> kończyła główna msza, tak zwana suma w niedzielę. Na ten temat w następnych odcinkach, zwłaszcza po tym, jak sędzia uzasadni swoje orzeczenie.